Od kilku dni w internecie jest dość głośno na temat tego, iż Dawid Ozdoba jest obecnie chory oraz jego walka na gali Fame M M A dwa z Adbusterem stoi pod wielkim znakiem zapytania. Cała ta sytuacja wzięła się stąd, iż sam Dawid poinformował nas na swoich social mediach, że obecnie dolega mu gorączka oraz nie czuje się on za najlepiej. Postanowiłem więc zbadać całą tą sytuację oraz skontaktowałem się z Dawidem Ozdobą po to, aby powiedział nam nieco więcej na temat całej tej sytuacji. Cała ta sytuacja prawdopodobnie spowodowana była tym, iż Dawid po zakończeniu drugiej konferencji gali Fame M M A dwa musiał czekać aż siedem godzin na dworcu na swój pociąg. Sytuacja ta wydaje się być bardzo życiowa, ponieważ nie ukrywajmy, każdego z nas mogło przewiać, każdego z nas mogła dopaść grypa i właśnie tak prawdopodobnie było w przypadku Dawida. Jak sam Dawid stwierdził w naszej rozmowie, od niedzieli towarzyszyło mu złe samopoczucie, obudził się on z czterdziestoma stopniami gorączki oraz wszystko go wtedy bolało. Od tamtego dnia pozostał on więc w łóżku oraz, jak sam stwierdził, babcinymi sposobami próbował zbić gorączkę, jednak nic to nie dawało, a jego sytuacja polepszyła się ponoć dopiero dzisiaj, w dniu, kiedy nagrywam ten odcinek, czyli dokładnie w czwartek. Mimo jednak tego wszystkiego, z tego co powiedział mi Dawid oraz z tego co możemy zaobserwować na jego Instagramie wczoraj, czyli dokładnie w środę, Dawid wybrał się na trening, który, jak sam mi powiedział, miał na celu to, aby się po prostu wypocił, a zrobił go pojedynczo, ponieważ nie chciał zarazić innych członków grupy, do której uczęszcza, czyli Gold Teamu. Na chwilę obecną ponoć jego sytuacja zaczyna się polepszać, a z ponad czterdziestu stopni gorączki spadło to tylko do stanu podgorączkowego, czyli trzydzieści siedem przecinek osiem. Myślę, że więcej na ten temat powie nam sam Dawid, który dla Fame News przygotował specjalny film, w którym powiedział nam nieco więcej na temat swojego stanu zdrowia oraz odpowiedział on na pytanie, czy jego choroba może wpłynąć na jego walkę z Adbusterem na gali Fame M M A dwa.
Dzień dobry, Dawid Ozdoba z tej strony. Pozdrowienia dla Fame News. Siema mordeczki moje kochane, witam widzów. <clears throat> No słuchajcie ludzie, mm, dwa dni temu miałem prawie czterdzieści, nie no jak prawie, więcej niż czterdzieści, bo miałem czterdzieści przecinek jeden stopni gorączki. Nawet nie wiedziałem, że człowiek tyle może mieć. Eee, po konferencji jak wróciłem, nie wiem, przewiało mi, jakiegoś wirusa złapałem. U nas na, w Gold Teamie w Szczecinie, tutaj u Mariusza Linkę. Pojawiłem się na treningu na drugi dzień, chociaż się bałem zarazić tam ludzi, no ale potrenowałem, myślałem, że będę się już czuł lepiej. Faktycznie czułem, że jestem troszeczkę cieplejszy, no ale trenowałem. Jednak na drugi dzień z tego łóżka nie mogłem już wstać do łazienki, gdzie łazienkę mam obok. Totalnie wszystko mnie bolało, ręce, nogi, no wszystko.
Myślałem, jak to się mówi, jak facet choruje, to ma uczucie, że umiera. Ja się tak czułem. Nie rozpieszczam się, tylko po prostu ta gorączka, nie wiem, może przetrenowanie, to wszystko razem się skumulowało, jakiś wirus mnie dopadł. Ale słuchajcie, wczoraj już byłem na treningu, wypociłem się, nie będę trenował na, w Gold Teamie u chłopaków, bo nie chcę tam nikogo zarazić. Robię sam na razie treningi, wypacam tą chorobę. Myślę, że jeszcze z dwa dni i dojdę do siebie. Czy to wpłynie na walkę? Sam nie wiem. Powiem Wam, że jeżeli wejdę stuprocentowo zdrowy, to idę po wygraną. Jeżeli dalej będę się czuł tak, jak się czuję, no to Adbuster będzie miał, wiadomo, łatwiej, ale wiadomo, walczy się sercem, walczy się głową. Pamiętajcie, ludziska, nigdy się nie poddawajcie. Jeżeli dostajecie kłody pod nogi, bo ja tak miałem, miałem problemy tu z mieszkaniem, musiałem wynająć hotel, rozwaliłem telefon, bardzo teraz się źle czuję. Ogólnie same kłody pod nogi, ale się nie poddam. Pamiętajcie, nigdy się nie poddawajcie, wierzcie w siebie. I Adbuster, powiem Ci jedno, to, że jestem chory teraz, nie znaczy, że nie idę po zwycięstwo. Pozdro, yo.
Jak możemy zauważyć, mimo rzekomej choroby Dawid okazuje wielkie serducho do walki oraz z jego słów możemy wywnioskować, że mimo wszystko i tak pojawi się na gali Fame M M A dwa oraz czy z lepszym, czy z gorszym stanem zdrowia stoczy on walkę z Adbusterem. Myślę, że właśnie tymi słowami oraz tym materiałem rozwiałem wszelkie wątpliwości dotyczące tego, czy Dawid Ozdoba pojawi się na gali Fame M M A dwa oraz czy stoczy tam walkę z Adbusterem. A na sam koniec mam do was jedno pytanie, pytanie odnośnie tego, czy chcielibyście, abym skontaktował się z Markiem Adbusterem Hoffmanem w sprawie tego, co sądzi on na temat całej tej sytuacji oraz całej choroby związanym z Dawidem Ozdobą. Jeżeli chcielibyście zobaczyć ten film na kanale Fame News, dajcie o tym znać w komentarzach, zostawcie też polubienie pod tym materiałem, aby dotarł on do jak największej ilości osób. No i jeżeli oczywiście jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to bardzo serdecznie was do tego zapraszam, ponieważ tutaj znajdziecie wszystkie najświeższe informacje dotyczące organizacji Fame M M A. Dziękuję wam już za obejrzenie tego materiału, my widzimy się w kolejnych produkcjach, stąd też pozostańcie aktywni. No i cóż więcej mogę powiedzieć, do usłyszenia.